Zobaczymy, czy coś w pokoju Watsona ukrył. Nasz kolega Holmes, ale Watson ma tutaj ciemno jak w dupie. U siebie, w pomieszczeniu. W swojej noclegowni małej. Dobra, tutaj nic nie widzę. No to może u Holmesa w takim razie w pokoju. Eee, sześć.
Ha ha! Hinayana.
Sześć, siedem.
Strange place. A sovereign.
Osiem. Dajemy radę, dajemy radę. Osiem, osiem, osiem. Osiem, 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 osiem. A, nie ma.
Strange.
Dziewięć. Jeszcze jeden, proszę. Mm. No bo nie wiem teraz, czy na tym poziomie też gdzieś mógł ukryć. Na poziomie tak zwanym ziemi. Gdzieś u niego tutaj w pokoju poszukamy jeszcze.
Holmes's makeup.
Make-up, make-up. Szybki make-up. Dobry make-up nie jest zły. <clears throat> No tutaj nie ma niestety. Czy, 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 czy. Może w drugiej rączce tego? Albo mówię, no za obrazkiem może którymś. Nie, tutaj nie. W tym pudełeczku też nie. No to już nic nie ma. Dobra, czyli w pokoju Holmesa nie ma. Mm. No to moment. Tutaj nic nie możemy ruszyć. Tutaj też nie. Tutaj też nie. Dobra. Ja wszystko muszę teraz jeszcze raz sprawdzić. Za poduszkami nie. Tu nie. E, czy tutaj coś może? Tu nie, tu nie. Te buteleczki też nie, też nie.
Holmes's.
Skrzypce Holmesa. No te kubeczki mnie fascynują. Może w tych kubeczkach gdzieś, może gdzieś tutaj na dole jest jakaś mała szufladka. Coś tego. Nie, tu nie. Tu już wziąłem wszystko. No jeszcze jeden pieniążek. Tak, dobrze, myślę, że jeszcze jeden. Tak, mam dziewięć. <gasps> O, proszę bardzo.
Ha ha! A sovereign.
Dziesięć.
No dobra, mamy dziesięć w takim razie tych suwerenów. To szybko odpalimy sobie mapkę. E, mapa Baker Street i lecimy do pubu. W pubie prowadzimy tutaj szybkie wyścig żółwi. Dzień dobry panu.
How much for one of these turtles?
The champion isn't within your means, chap. The loser'll set you back ten sovereigns.
Okej, no to biorę w takim razie przegranego.
How much for one?
The champ.
Dobra, dałem mu tego. Mamy żółwia, proszę bardzo, szybka akcja. Zgarnęliśmy sobie żółwika, mapa Londynu, cyk, tower. Bieg, wracamy do Holmesa, żeby złapać naszego ptaka za pomocą niespodziewanego przyjaciela żółwia. Oh yeah, tymczasem, tymczasem Holmes zajmuje się czymś innym. Hmm, jaki przejazd kamery, proszę bardzo.
While you wait, Watson, I need something big with which to catch the lammergeier.
<clears throat>
It's a rather large bird.
No to ja bym pomyślał, że e, może tą siatkę, tylko ona ma dziurę chyba, nie? Tu jest ta siatka, nie? Rybacka. To może tą siateczką?
This net would be perfect if it wasn't in such a pitiful st-
Sznurek. Ja gdzieś miałem sznurek, nie? O, jest.
This string is perfect.
Dobra, i teraz to trzeba jakoś połączyć pewnie, nie? No, zajebiście. Eee... No i co? I trochę dupa. Jeszcze raz.
This string is...
Spróbujemy od tej strony. Um, cyk. Może tak jakoś coś. Albo może jeszcze inaczej.
This string.
Zobaczymy. Eee, może... Nie, tak musi być. Tak. Tak. Tak, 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 tak.
Think.
Nie, tak nie. <laughs> Tak, tak, nie, tak, tak nie. Może od tej jakoś tak, coś tego. Um, jakby to zrobić? No i chyba dupa.
Think.
Myśl! No staram się, staram się, drogi Holmesie. Staram się, mój drogi Holmesie, myśleć. Ja bym to jakoś tak zrobił, cyk. Nigdy nie lubiłem takich zabaw.
Eee... Yes, udało się. Fuck yeah.
Here's your turtle, Holmes.
Watson, you impress me. This specimen will be ideal. I need to find somewhere to put it down, Watson.
Mm, idealny. No dobra, to w takim razie mapa szybko. Ona jest gdzieś tutaj, nie? Ta. No to cyk. Najpierw żółw, który idzie na skazanie.
Stand back, Watson, as we wait for our bearded friend to descend.
I hope you'll be able to catch it on the first try, Holmes. Ginger would never forgive me.
Ginger?
Yes, the turtle.
Of course, of course.
<laughs> Of course, of course. <laughs> Oczywiście, Watsonie, jasne. <laughs> Jasna sprawa, Watsonie. Taki wielki ptak spada, holy shit, ale on jest ogromny. No dobra, i teraz tą siatę bierzemy. Siatę.
There's our starving friend, Watson, and the last paper.
At last. I thought you'd never succeed.
Mhm.
Now can we head back to our lodgings and sleep for part of the day?
Lodgings.
We have until this evening.
We are heading back to Baker Street, Watson, but not to sleep. We have time for a meal, and then we must make haste to the next location that we will ascertain with the help of these messages.
Uh, but I'm done for, Holmes.
As Aeschylus said, I think the slain care little if they sleep or rise again. Come, Watson, make haste.
Make haste, Watson. I wracamy sobie tutaj, proszę bardzo, na Baker Street. Udało nam się te ptaki nieszczęsne złapać. Najbardziej mnie rozwalił ten motyw z Batmanem.
I can no longer take it, regardless where these papers that were found on those damn birds at the Tower of London lead. You'll be going without me, Holmes. Plus, this business cannot remain secret much longer, and Scotland Yard would like to take over the case again, and I would gladly give it to them.
You are correct, Watson. Even if Chief Warder Smith sent two-thirds of his men on holiday to minimize the risk of leaks, the authorities would be aware with very little delay that something was afoot in London, and they would want to take over the case, as you say. But Scotland Yard is once again facing a strong opponent and is up against a resounding failure. There is no question of my stepping down or even thinking of resting, not while England is being menaced by Arsene Lupin.
As you wish, Holmes. If only I had known that one day you would be giving me lessons in patriotism.
Now, try to figure out the meaning of these messages.
But how, Holmes?
They are illegible, Watson, but as Lupin seems to be a magician when the mood strikes him, it may well be a conjuring trick.
Oni tutaj w ogóle mówią Lupin.
Elementary.
Okej. Okay. <laughs> Eee, wiersz sześć ptaków. Sześć ich odleciało, by nigdy nie wrócić. Cóż czynić? Błagania podnosisz daremne. Pomścił ja mam bowiem krzywdę mej ojczyzny. Dużo trzosów sklęśnie nim wzlecą beze mnie. Historia zna władcę, co rządził jak cesarz i światu cesarski swój splendor objawiał. Od wschodu po zachód w jarzmo szedł adwersarz i skarby na podziw gawiedzi mu sprawiał. W tysiąclecie zbrojni przyszli ze Śródziemi i tak drugie milenium weszło między nimi. Zwano to traktatem, lecz było knowaniem. Jak bezpodstawne cudze wziąć w swoje władanie. Jeśli szukasz jego nazwy, wtedy szukaj miasta świętej Katarzyny. Cna to zacz niewiasta, co Rafaelowym płótnom pozowała, Carlo i Antonio też z jej brali ciała. Anglia łup wciąż trzyma, bezwstydnie się chlubi brakiem swego męstwa, czyj podziw chce wzbudzić. Mój skarb zatem będzie, choćby życiem przyszło, wzięcie jego spłacić. Cel mój upragniony w zagadki spowity sprawił, że z młodego Francuza mistrz powstał. Gdyś już miał, że twym jest skarb znakomity, że zwycięstwo w garści w rękach mych pozostał. Nie pan Young, lecz pan, lecz nasz człek jest, więc ze wszech natur wem i mistrzem ku chwale et m p and imprimatur.
Incomprehensible yet again.
Mhm.
Nay, Watson, this letter talks of painting, amongst other things, and I bet Lupin wants to gain some time by having a strolling around London, but this time I anticipate arriving at the site of the next theft before he does.
Aha.
Watson, you're spent. You must rest this morning, and I'll take care of this alone. I'll come back to collect you around eleven o'clock.
Okej, czyli biegamy teraz bez Watsona. Watson idzie spać. Drzwi magicznie się otworzyły i Watson idzie spać.
I must find something that resembles the description given in the poem.
Mm, co on mówił o obrazach coś, nie? No to jedynym miejscem, gdzie są obrazy, jest ta Galeria Narodowa, w której byliśmy już zresztą. Baker Street, Oxford Circus, Piccadilly Circus. Nie, nie tu. To była ta galeria? O, jest. Galeria Narodowa, no bo to, to tak mi się wydaje, no nie? Że chyba tam coś mówiło o obrazach, coś tam, o Świętej Katarzynie. To jest jedna rzecz. I ewentualnie nazwy jakichś tam autorów. Zobaczymy, zagadamy z panem dyrektorem.
Hello, gentlemen. Judging by the calm, our little ploy regarding the mildew has worked.
Indeed. As long as it doesn't work beyond our expectations, and we will get our visitors back when we reopen. So, have you found the Fighting Temeraire?
I must confess not, but we are making progress on the case.
Farewell, gentlemen.
Mhm, super. A, a ty masz coś?
Do you have another clue? Do you have another?
Aha. No dobra. Eee, Święta Katarzyna, ta? Coś ze Świętą Katarzyną może?
The Adoration of the Name of...
Nie.
A lovely painting by Murillo. Impressive.
Impressive.
The Lamentation of the Dead Christ. This canvas by Tiziano Vecellio, better known as An Apostle.
Mm. Dobra, może zobaczymy inaczej. Mm, dokumenty. I co my tutaj mamy? Święta Katarzyna Rafaelowym płótnem Carlo i Antonio. E, w takim razie Carlo i Antonio, no mi bardziej taka włoska, jeżeli mamy tutaj w ogóle włoską i coś z hiszpańską, z francuską było, niemiecka, flamandzka, włoska, jest włoska. Tak mi się wydaje.
The Supper at Emmaus, where the resurrected Jesus...
Mm, nie.
The Assassination of Saint Here is Saint Catherine of Alexandria.
Piotr Męczennik.
Here is Saint Catherine of Alexandria by...
No to mamy tą Katarzynę
Here is Saint Catherine of Alexandria.
z Aleksandrii.
This painting depicts the God. The Virgin of the Rocks, famous canvas painted between fourteen ninety-one and fifteen oh eight by Leonardo da Vinci.
Mm. Dobra.
A study by Tiepolo. Portrait of a young man in
Dobra.
canvas by Orazio.
Święta Katarzyna z Aleksandrii.
A painting by Veronese, the family of Darius before Alexander.
Święta Katarzyna z Aleksandrii.
The Origin of the Milky Way, painted around fifteen seventy-five and bought in eighteen ninety. It's Saint Catherine of Alexandria by Crivelli. Must you see to believe?
Święta Katarzyna z Aleksandrii.
The Incredulity of Saint Adoration of the Kings by Botticelli.
Święta Katarzyna z Aleksandrii.
Painting by Lorenzo Lotto, born. And here's Saint Catherine of Alexandria by Raphael.
Prezentuje bardzo. By Rafael.
Ah, Venice.
No i co? I znalazłem trzy święte Katarzyny. No i co mi to daje?
And here's Saint Catherine.
Święta Katarzyna. Dobra, co my tutaj mamy? Lol.
Canvas painted around sixty. Portrait of a man.
Portret mężczyzny. Dobra, nie szukam jakiegoś portretu kobiety, coś takiego. To są faceci, faceci. A, to jest chyba facet. To są jakieś kobiety?
Lady Elizabeth Thimble.
Nie.
The Balbi Children.
Nie, to są dzieci jakieś. To jest kobieta z mężczyzną, bla, bla, bla. Tutaj może to nie, nie, nie wygląda mi na świętą.
Rubens, the Judge.
E, dobra, tu nic nie ma, tu jest mała salka jakaś. Także tutaj sobie obczajmy.
Hmm. There's no inscription.
Hmm, there's
Porozmawiam o tym z dyrektorem, spoko.
Hans Holbein the Younger.
Dobra, to porozmawiamy z dyrektorem w takim razie. No, dyrektorze.
Do you have a...
No tak, mam ten trop. Chciałbym porozmawiać o tym braku opisu. God damn it. God damn it. Nie, to nie wygląda na świętą.
A Cranach, a Cranach.
Cranach.
Cranach's style has such ambience.
Całkowity brak fantazji.
Portrait of a Woman by Lucas Cranach.
Saksonia.
Charity by Lucan
Okej, tu jest coś.
Look, a Lochner entitled Saint Catherine of Alexandria. There, I've made note of the four paintings indicated in Lupin's poem.
Aha. On chciał cztery obrazy?
I shall return to Watson and we'll put our heads together.
Mhm. Świętą Katarzynę z Aleksandrii. No dobra, no to w takim razie wracamy do Watsona. W takim wypadku Baker Street, Baker Street, Baker Street. Małą burzę mózgów sobie urządzimy. Aczkolwiek czemu tam nie było opisu?
Holmes has left at last. I'm worn out, but I have no choice. I must take advantage of his absence by recovering his Legion of Honor. I'll make haste to the bank and then attempt to find the crooks to whom I pawned it.
Mhm.
There, I've been able to gather a sufficient sum of money. Now to the Golden Lion.
No, to the Golden Lion. No dobra, no to w Golden Lion jesteśmy.
Couldn't pay attention?
Hmm, uciekli.
Shh, shh. I'm a secret wall with ears. Shh.
Okej.
Tell me, my good man, do you remember me? Last night I was in the next room where I pawned an object that I have come to buy back. Where can I find those concerned?
Just where do you think you are? In the Duchess's front parlour? If there ain't nobody, it's 'cause there ain't nobody, and I don't know no more than that. We don't ask questions here, we drink and shut it.
It's a scandal. You'll hear from me, Mister Closed.
Mhm. Czyli ich nie ma. No to trochę lipa. Dzień dobry panu.
Why, Doctor, what lucky happenstance. Have you recovered from last night's temper?
A ty się nie przebierasz?
Oh, hello there.
Ziomuś, biegasz cały dzień po mieście i się nie przebierasz?
<clears throat> It's lucky that I have found you here. I've collected the amount necessary to buy back the medal that I pawned yesterday. You look like someone who might know the ruffians who were holding the bookseller. Do you know where I could find them?
<laughs> You aren't serious, I hope. I don't know them any better than you. Earlier in the evening, I had them round in hopes of gleaning a few morsels, but that's all.
I had thought that you, like me, had bluffed and that your trinket wasn't worth a knicker. By this time, it has certainly been melted and sold as bullion. At best, it's still in the window of a pawnbroker's.
What are you telling me? You're going to tell me where I can find these rogues and the medal. Otherwise, you'll find yourself in the thick of it, because I've got friends in high places. I do.
Why, Doctor, you're acting like a common thug. I, who have done everything possible for you.
You must excuse me. I do apologize. How could you know? I seem to have lost my usual aplomb. This case is dragging on, and to top it all off, I have lost my friend's medal.
Don't worry, I've seen worse. As for your head, it's sleep that you need. Your ideas will be much sharper after a rest.
Impossible. My friend will be returning any moment, and then we'll end up I don't know where in London, in order to stop... Ah, but I've said too much. The men who have the medal, is there any way to find them?
Nieładnie, Watsonie. Masz długi język.
Maybe, but I'll have to call in a few favours, and that takes time and money.
I have a hundred guineas. Will that suffice?
That should do the trick, but I can't guarantee anything. In any case, I'll do all that I can, I promise you, to help retrieve the medal.
Thank you very much.
I'll get to it immediately, but don't forget that you owe me one, or three, rather.
Thank you very much. No i masz duży, duży dług wdzięczności u tego dziennikarza. Niedobrze, Watsonie. Staczasz się, muszę ci powiedzieć.
Ah, Watson, I thought I'd be dragging you out of bed.
Oh, ah, I was summoned to visit a patient.
Obviously a hypochondriac.
Eh? Oh, uh, yes. How did you know?
Otherwise you would have taken your medical bag along.
Ah, yes. By Jove, you are clever.
As for the case at hand, which must be our priority, we must find to which treaty is referred in the latest message from Lupin. I just came from the National Gallery, and I think we have all of the elements necessary to formulate an answer.
Mm. <clears throat> Traktat.
What do you think, Watson?
A to jest święta Katarzyna z Aleksandrii. E, więc może być Aleksan D R I S K I Aleksandryjski.
The Treaty of Alexandria. Exactly, Watson.
O, no proszę.
Will it not be the one following our victory over Napoleon Bonaparte?
Bonaparte.
Undoubtedly, Watson, but we need details. I'll go see Barnes. His store wasn't open when I arrived, but it should be now.
Okej, czyli szukamy kolejnej książki.
Rest for now, and I'll be back soon.
Dużo czytamy w tej grze.
With pleasure, Holmes.
Dużo będziemy czytać. No dobra, Watson idzie znowu do siebie do pokoju. Krótka animacja, jak wchodzi. Przez magiczne drzwi. E, no dobra, a my się w takim razie udamy do Barnesa. Mapa Baker Street. Barnes. Księgarnia.